Nie! Nie! To nie to! Ja jeszcze chcę być modelką! Ja chcę zostać tu! Nie, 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 nie! Proszę, nie zabierajcie mnie! Ja jeszcze chcę tutaj być! Nie! Nie! Mamo! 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 Mamo!
Co się dzieje, Amelko? Co ty tak krzyczysz? Co się stało? Co się stało? Spokojnie. Co się stało?
Na poważnie wiesz, co się stało?
Co się stało? Ojej, dobrze, uspokój się, bo wiesz, że jak będziesz tak biegać, to ja się nigdy nie dowiem, co się stało. Powiedz mi.
Mamo, ja miałam taki sen i to się tak stanie naprawdę dzisiaj!
Ale jaki miałeś sen? Spokojnie, uspokój się. Jak coś, to był tylko koszmar. Nic się takiego nie wydarzy. Nie wiem jeszcze, o co chodzi, ale możesz się uspokoić? Co?
To było na serio. Mi zostały tylko 24 godziny życia!
Co nie, to nie jest niemożliwe, Amelko. Przecież ty będziesz żyła wiecznie, bo ty jesteś malutka jeszcze.
Nie, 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 oni powiedzieli, że mam tylko 24 godziny, mam tak mało czasu. Czas mi leci, musimy wszystko dzisiaj zrobić, mama.
<laughs> Amelko, uspokój się. Dobra, wiesz co?
Ubrać, musimy iść na miasto, muszę ze wszystkimi porozmawiać, mamo.
Dobrze, spokojnie, Amelko, posłuchaj, to był tylko zły sen. Nic ci nie jest, jesteś zdrowa jak ryba, jesteś cały czas pod opieką lekarza, który cię bada i ostatnio byliśmy u niego i wszystko jest z tobą w porządku. Nie ma żadnych obaw.
Ale dzisiaj nie byłam i nie wiem o tym.
Ale nie możemy codziennie chodzić do lekarza, on już ostatnio, jakoś 2 tygodnie temu ci powiedział, że jesteś zdrowa.
Nie, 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 musimy dzisiaj sprawdzić, bo mamo, już zostało mi 23,5 godziny, już poleciało mi trochę czasu, ja muszę się szybko ubrać.
<laughs> Amelka, ty mnie rozśmieszasz. Uspokój się, na pewno wszystko będzie dobrze, wiesz co? Okej, dobra, wiesz, no dobra, zostały ci 24 godziny życia. Ja ci udowodnię, że na pewno tak nie jest. Słuchaj, napij się przede wszystkim wody. Chodź tutaj, co tam, Amelko, robisz? <laughs> Zdjęłaś piżamkę.
Ubrałam się już w ubranko, nie ma czasu.
Dobrze, dobrze. Zobacz, weź tutaj sobie...
Mamo, zrób mi ostatni raz moje ulubione śniadanko naleśniczki, bo to ostatni raz mi je robisz.
Nie, Amelko, nie będę ci robiła ich ostatni raz. Jeszcze jutro ci zrobię, pojutrze codziennie ci będę robiła to śniadanko.
Mamo, zrozum, że nie zrobisz, uwierz mi, ostatni raz mi robisz.
Nie no, oszalałaś, nie, naprawdę. Amelko, oszalałaś, przecież nic ci nie grozi, obiecuję ci to. Widzowie, co się z nią stało? Ona dzisiaj zwariowała, miała straszny sen.
Ja będę tylko piła kolę dzisiaj, to ostatni dzień, jak sobie mogę pić moją ulubioną kolę, nie będę Piła wody.
<laughs> Amelko, złe sny się nie sprawdzają. Widzowie, napiszcie w komentarzu Amelce, żeby się uspokoiła, bo przecież złe sny się nie zdarzają, prawda? Napiszcie jej to w komentarzu. Chyba że wam się coś takiego trafiło. Dajcie znać w komentarzu, przeczytamy sobie, zostawcie łapeczkę do góry, a dzisiaj będzie ostatni dzień Amelki. <laughs> Żartuję oczywiście, ona będzie żyła cały czas, ja w to nie wierzę.
Mama, 23 godziny, a ja dalej nie mam naleśników.
<laughs> No dobrze, dam ci naleśniki, już ci robię naleśniki twoje ukochane, ulubione jak zawsze, tylko że wiesz, Amelko, ja ci jeszcze będę je robiła wiele razy, nie musisz się obawiać, ale dobrze, dobrze, no.
Mamo, ty mi w ogóle nie wierzysz.
Zobaczysz to, Amelko, zobaczysz, jak ogólnie sobie wstaniesz jutro i będzie wszystko po staremu.
Uwierz mi.
Zobaczysz, i ty się niepotrzebnie stresujesz i wszystko będzie pod kontrolą, spokojnie, naprawdę przeżywasz, takie rzeczy się nie zdarzają, naprawdę.
Mamo, a jak zjem śniadanie, to pojedziemy do tego lekarza, proszę, umówisz nam wizytę.
No dobra, umówię cię. Jak już będziesz wtedy spokojniejsza, nie będziesz tak histeryzować, no to oczywiście, że cię umówię. Okej, lekarz ci oczywiście też powie, że wszystko jest dobrze.
A, ja nie histeryzuję, moja mama mnie nie rozumie.
Dobrze, Amelko, spokojnie, ja cię kręcę. Ja z tego się nie spodziewałam, że to się dzisiaj wydarzy. Dobrze, że pięcioraczki już są w szkole, bo jeszcze pięcioraczki byłyby zestresowane, że Amelce coś się stanie, a jej się nic nie stanie. Dobra, umawiam tutaj przez aplikację wizyty. Okej, akurat się udało, że dzisiaj jest wolny termin. Dobrze, Amelko, udało się. Możemy dzisiaj pojechać do lekarza, który nas przyjmie i oczywiście on ci powie, że wszystko jest pod kontrolą.
To szybko! Szybko! Musimy jechać teraz, mama, nie ma czasu!
Ale ty jeszcze nie zjadłaś śniadania, chciałaś zjeść śniadanie swoje niby ostatnie.
Ale ugryzłam tego naleśnika, już nie ma czasu teraz.
<laughs> No dobra, to jedziemy.
Szybko!
W takim razie pojedziemy do lekarza, który cię odpowiednio przebada i oczywiście na pewno będzie wszystko dobrze.
I zobaczysz, on ci powie to samo, co ja, ty mi nie wierzysz.
No to ty mi w końcu może uwierzysz, bo ja jestem twoją mamą i ja wiem, że wszystko jest z tobą dobrze. Odkąd jesteś ze mną, przecież nic się złego nie stało. To tylko był zły sen, Amelko, nie przejmuj się, zaraz zapomnisz.
Mama, dawaj turbo i szybko lecimy tam.
Dobra, robimy turbo, odpalamy drifta, tutaj klikamy, dajemy stówkę, prędkość widzowie i ruszamy.
Ostatnie moje turbo. Ostatnie turbo moje.
To nie jest twoje ostatnie turbo, Amelko.
Fajnie było tak z tobą jeździć turbo, mama.
Amelko, przestań, ty jesteś zdrowa! No dajże sobie powiedzieć, ja nie wytrzymam z nią, zaraz oszaleję.
Panie doktorze, pomocy!
<laughs> Amelka przeżywa.
Pomocy, proszę mnie uratować, ja jeszcze chcę jeść naleśniki i pić kolę, proszę!
<laughs> Amelko, uspokój się, ja powiem pani doktor. Dzień dobry, proszę pani, ja umówiłam niedawno w aplikacji tutaj wizytę. Moja Amelka jest zdrowa, generalnie, naprawdę jest zdrowa, proszę pani, ale jej się coś śniło.
Ja się naprawdę źle czuję! 22 godziny mi zostały, ja się już coraz gorzej czuję.
<laughs> A co ci takiego jest? Powiedz pani doktor, co ci takiego jest? Jakie masz objawy niby, co?
Kręci mi się w głowie.
Bo nie zjadłaś do końca śniadania, dlatego ci się kręci w głowie, widzisz? Mówiłam, masz zjeść śniadania, ty tylko gryza wzięłaś naleśników.
No nie wiem, mamo, no boli mnie jakoś kolanko i...
<laughs> Boli cię chyba kolanko od tego, że właśnie robisz takie ćwiczenia, wiesz?
A, to może nie A, <laughs> ja tak będę leżeć.
Dobra, Amelko, ty najlepiej leż, ja cię wezmę, ja już tu pani mówię. Proszę wpisać tam, że Amelka po prostu miała zły sen, ale mogłaby pani ją przebadać, proszę, proszę, proszę ją przebadać i wszystko powiedzieć, że wszystko dobrze.
Proszę mnie uratować, proszę. Zlitujcie się nade mną.
O, pani doktor się zgodziła i nas przyjmie, zobacz, zapraszam. Idzie teraz zrobić ci badania.
Całe szczęście, ona musi mnie zbadać i wtedy zobaczycie wszyscy.
No, zobaczymy wszyscy, że jesteś zdrowa. Okej, ja sobie tu poczekam. Zobaczymy sobie, co dalej Amelka wymyśli. Zostały jej 22 godziny życia, zaraz powie, że 20 godzin. Ja już naprawdę nie mam siły na tą Amelkę. Ona ma tyle pomysłów w głowie, no nie. Dobrze, że jej się nie przyśnił jakiś sen, że będzie żyła wiecznie. Szkoda. Mogła chociaż taki mieć sen, a nie, że zostały jej 24 godziny życia. Jakby miała sen, że żyje wiecznie, to by dopiero się cieszyła. Okej, pani doktor tutaj bada Amelkę, zobacz.
I widzi pani, tragedia jest ze mną, tragedia.
No na pewno nie jest tragedia. <laughs> Zobaczymy sobie.
Pani mnie tak długo bada, na pewno coś jest źle.
Pani sprawdza, ponieważ cię zaniepokoiła, że tak chciałaś przyjść do lekarza, bo to był twój pomysł.
Ja chcę prześwietlenie! Teraz, proszę mnie prześwietlić, szybko!
<laughs> Amelka! Amelko!
Mamo, dasz mnie prześwietlić! Mam być prześwietlona!
Amelko, spokojnie, ale ty nie możesz o tym decydować, co pani lekarz robi i co za... No co ty, Amelko, zrobiłaś? Czemu ty tam weszłaś?
Prześwietlam się sama, muszę sprawdzić!
<laughs> Oszalałaś? Wszystko jest dobrze, jest zdrowa jak ryba. No widzisz, mówiłam ci, że pani doktor tak powie. Przecież już ostatnio, 2 tygodnie temu.
Zobacz! Bo ja mam tutaj w głowie takie trzy dziury, mama! Mam trzy dziury w głowie!
<laughs> To nie są 3 dziury w głowie, to takie są po prostu, tak wygląda nasza czaszka.
Nie, nie, to jest coś nie tak, to jest coś nie tak, proszę mi to zakleić, szybko na operację!
Ale posłuchaj, Amelko! Amelko, chyba pani doktor wie lepiej. Ty dasz sobie coś powiedzieć w ogóle? Ona w ogóle mnie nie słucha, widzowie, ona tylko panika, panika, chaos.
Szybko, proszę mnie operować! Proszę mi zakleić te trzy dziury, szybko!
Ty chcesz mieć bandaż na głowę? Przecież nie potrzebujesz. Bandaż się zakłada osobom, które naprawdę potrzebują pomocy. A tobie nic nie jest, wszystko jest dobrze, to nie są żadne dziury.
Ja potrzebuję bandaża, mam trzy dziury w głowie, mama! Czego ty nie widziałaś? Tam na zdjęciu były raz, dwa, trzy!
Ale ja też mam takie 3 dziury. I pani lekarka też ma takie 3 dziury.
Ty też musisz mieć bandaż, wszyscy muszą mieć, koniecznie!
Ale wszyscy takie mają 3 dziury, jak ty to mówisz. Niech już będzie, każdy ma 3 dziury. To jest bardzo normalne.
O nie, tylko nie to, tylko nie to!
<laughs> Zwariowałaś, Amelko. Zobacz, pani doktor wyraźnie ci powiedziała, wszystko dobrze, jesteś zdrowa, nic ci nie jest, jesteś malutka.
Dobrze, to ja tylko poproszę bandaż.
Jaki bandaż? Nie, no. Dobra, wie pani co, niech pani założy jej jakiś bandaż, co będę miała święty spokój, wreszcie wrócę do domu, bo ona nie da mi żyć, naprawdę, proszę dać jej jakiś bandaż, chociaż jakiś plasterek czy coś, no, chociaż będzie miała wrażenie, że ktoś jej pomógł, okej? Nie masz dziury, wszystko w porządku, a pani powiedziała, że zaraz ci ubierze bandaż.
A, od razu mi lepiej.
<laughs> No na pewno, to jest jak placebo.
Mama! Mama! Tutaj czas poleciał, tylko 20 godzin zostało! Szybko, muszę iść to zgłosić!
<laughs> Dobrze, dobrze, idziemy to zgłosić.
Do widzenia!
Dziękujemy pani bardzo. Do widzenia.
Dziękuję, że chciała pani mi pomóc, ale ja wiem, że się nie udało.
Amelko, chodź tutaj, weź wskocz, ja muszę to zobaczyć, jakiego ty masz bandaża tutaj na głowie. Co to za bandaż?
No zobacz, trzeba było zakleić mi te dziury w głowie.
<laughs> Na pewno tak, dobrze. Pani tutaj podpisała wszystko, co tutaj ci napisała, czyli jest zdrowa, żadnych złych, negatywnych objawów nie ma, widzisz? Wszystko dobrze. Masz bandaż?
Czyli jeszcze tylko 20 godzin, szybko, muszę coś z tym zrobić.
Dobrze, idziemy, dobrze, dziękujemy, dobrze, już nie przedłużę. Gdzie teraz ty chcesz jechać? Wracamy do domu. Amelko.
Nie, nie idę do domu.
A gdzie ty biegniesz, Amelko? Poczekaj na mnie, no nie wytrzymam.
Mama, muszę to zgłosić, tak nie może być.
Ale gdzie ty chcesz to zgłosić? Co ty chcesz zgłosić? Powiedz mi, co ty chcesz zgłosić? Na policji?
Halo? Dzień dobry.
Oszalałaś? Nie no, gdzie na policji?
Policja? Dzień dobry.
Amelko, co ty robisz?
Te panie tutaj sobie jedzą pączki, nie ma teraz czasu, trzeba mnie uratować. Zostało mi 20 godzin do końca, rozumiecie? 20 godzin, szybko!
<laughs> Ale panie policjantki ci nie pomogą, posłuchaj. Amelko, ty musisz się...
Musicie zatrzymać jakoś ten czas, proszę, pomóżcie mi!
Chodź, musimy iść do sklepu, kupimy ci wodę, bo ty musisz się napić wody, no naprawdę, za mało pijesz już.
Ja nie chcę pić wody, ja dzisiaj piję tylko kolę, to mój ostatni dzień picia coli!
No to napij się chociaż coli, bo naprawdę już takie rzeczy gadasz, głupoty totalne. To jest kompletnie nieprawda, nie zostało jej tyle godzin życia. Przed chwilą byłam u lekarza i on to poświadczy, to nawet, aha, nie wzięłam tego dokumentu.
Ale ja miałam taki sen! Ja miałam taki sen i tak będzie naprawdę, ja wam mówię, wszyscy się zaraz zdziwicie, zobaczycie zaraz.
<laughs> Amelko, ty mnie tak rozśmieszasz.
Proszę, ja muszę to zgłosić szybko, muszę to wszystko napisać wszędzie.
Amelko, puść panią policjantkę, teraz ona musi tutaj pracować. Zakłócasz porządek, jeszcze mandat nam wystawią, wiesz co?
Ja muszę napisać zgłoszenie. Mała Amelka zniknie za 19 godzin! Widzisz, tutaj tak piszę na komputerze, ała, ej!
Amelka, co ty wyrabiasz? Ja zaraz z tobą po prostu nie wytrzymam. No ty musisz się uspokoić, bo naprawdę za bardzo przeżywasz. Nie możesz w ogóle używać komputera, to jest...
Mama,
Nie masz takich uprawnień.
one nie chcą mi pomóc, one mówią, że jestem zdrowa.
No bo widzisz, tak jest, jesteś zdrowa, nic ci nie grozi.
Nikt mi nie wierzy! Nikt mi nie wierzy!
A ty się zdziwisz, zobaczysz, że będziesz zdrowa cały czas i że wszystko będzie dobrze. No ile jeszcze tam godzin zostało? 18, tak? Dobrze, dobrze.
18! Co ja mam robić?
Dobrze, Amelko, to skoro zostało ci 18 godzin życia, to w takim razie musisz przeżyć je jak najlepiej na Brookhaven.
Dobra, ja muszę się skupić. Muszę zrobić wszystkie moje ulubione rzeczy z mojego życia.
Rzeczy, tak. No to zróbmy sobie taki wspólny dzień. Skoro Amelka uważa, że zostało jej 18 godzin życia, ja sprawię, żeby ten dzień miała fantastyczny, ale przecież to będzie dzień jak co dzień. My zawsze mamy super dzień.
Pani mówi, że ja jakąś wymówkę robię. Słucham?
No właśnie, Amelka jest zdrowa jak ryba, tylko wymówkę robi. Panie przesadzają, a jak to jest prawda? To, dobra, proszę iść, panie nie nam nie pomogą.
Właśnie, mamo!
Proszę stąd iść.
Powiedz im, Powiedz im.
Byłyśmy w szpitalu, proszę stąd iść wynocha, panie policjantki nam nie pomogły. Moje dziecko mówi, że będzie miało 18 godzin życia, to będzie miało. Proszę wierzyć im. Dobra, jedziemy stąd, Amelko.
One mówią, że jakieś leki na uspokojenie. Co one gadają, mama?
No, nie, nie, dobra, będziesz miała fantastyczny dzień, bo zostało ci tak mało czasu, że sobie pójdziemy coś kupić. O, chodź tutaj, weźmiesz sobie coś do jedzenia.
Ja chcę na mojego ulubionego burgera po raz ostatni.
To jest twoja ulubiona burgerownia i będziesz mogła sobie wybrać, co tylko chcesz kupić, co tylko chcesz i się najesz, tak?
Ja chcę wszystko zjeść dzisiaj, wszystko!
Dobrze, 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 to idź sobie tam zamów, ja zaraz zapłacę.
Dzień dobry!
No przynajmniej...
Poproszę burgera, serowego burgera, frytki, picie, ciepłe, zimne, z lodem, bez lodu, różowe, fioletowe, niebieskie, wszystkie!
<clears throat> No, no. Ale Amelko, ile ty zamawiasz, ty tego nie zjesz?
I jeszcze frytki z keczupem i bez keczupu, i z musztardą i bez musztardy
Z musztardą frytki? Co kto jest z musztardą frytki?
i jednego burgera z majonezem i z pepperoni, tak jak pizza. A może pizza burgera umiecie zrobić?
Nie. <laughs> Dobrze, dobrze, tak. Wiesz, Amelko, że to bardzo dużo wszystko kosztuje, ale niech ci będzie, zapłacę za to wszystko.
Mama! Mama, zostało mi 16 godzin, wyciągaj wszystkie pieniądze, jakie masz, rozumiesz?
Tak, ja mam wszystko na karcie.
Nie ma czasu!
Dobrze, dobrze, zapłacę. Bardzo proszę zrealizować to zamówienie. A ile będziemy na to czekać, bo wydaje mi się, że całą wieczność, bo tyle rzeczy zamówiłaś, że nie wiem, czy ta jedna pani będzie w stanie to wszystko zrobić.
Proszę pani, to musi być mega szybko, ja pani pomogę. Szybko to trzeba robić, bo ja nie mam czasu.
Dobrze, to ja płacę. Ja nie wiem, czy mi ta karta przejdzie, czy ja mam w ogóle tyle na koncie. Amelka zwariowała naprawdę. Ona myśli, że...
Tutaj, o, ja już sobie smażę wszystko.
Nie, no ja totalnie w to nie wierzę. Na pewno wszystko będzie dobrze. Minie te kilka godzin.
1000 stopni!
Amelko, co ty robisz? Amelko, weź, bo jeszcze mniej godzin życia ci zostanie. Tak nie wolno mocno.
Ale musi szybko się usmażyć wszystko, nie ma czasu.
Co to jest? Co tu się stało? Amelko, tak nie rób! Bo jeszcze mniej godzin życia ci naprawdę zostanie. Co tu się stało? Dobra, wiesz co? Chyba nie pomogłaś za bardzo.
Mogę mój, o, pani przyniesie, to ja sobie usiądę, odpocznę chwilę.
O. <laughs> No to odpocznij sobie. Słuchaj, bo ty masz...
Ale jestem załamana, ten czas tak leci i leci.
<laughs> Amelko, ty mnie tak rozśmieszasz, Amelko, ty jesteś tak kochana.
Mama, ty się ciągle śmiejesz, ja już mam tego dosyć.
No bo Amelko, ja wiem, że wszystko będzie dobrze.
Czy ty możesz być poważna?
Dobrze, przepraszam, nie powinnam się śmiać. Wierzę ci.
Oj, a to czemu ta pani robi coś z gaśnicą do mojego burgera?
No bo, wiesz co, podpaliłaś tutaj, ale już na szczęście wszystko jest dobrze. No.
Ja nic bym nie podpaliła, no co wy?
No właśnie podpaliłaś i prawie, prawie byś spaliła restaurację, to w ogóle byś nic nie zjadła. Na szczęście pani zaraz coś przyniesie.
Mogę już mojego burgera.
No zaraz będziesz miała burgera, na wszystko trzeba czekać. A co ty myślisz, że wszystko jest tak łatwe, że zaraz ci wszystko przyniosą? No trzeba poczekać.
A, wszystko.
Chcę burgera, no masz burgera. O, zobacz. To się najedz, zjedz sobie wszystko i smacznego. Ja nic nie chcę jeść, bo po prostu zbankrutowałam przez ciebie dzisiaj tyle kasy na jedzenie.
Niam, niam, niam.
Dobre jest?
Niam, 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 niam. A jeszcze Wszystkie picia, jakie tylko mogę chcieć.
Ja cię, ile tego picia ona tu stawi. Ja chcę wszystko. Dobra, wie pani co? A zna pani kogoś, kto mógłby przyjść i pomóc nam to zjeść? Bo Amelka na pewno tego nie zje. Ona zje pół burgera i już nie będzie mogła nic więcej zjeść. No dobra, jeszcze trochę czasu zostało, jakoś to przeżyję. Pięcioraczki niedługo będą w domu. Dobra, okej.
Niam, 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 ale pychota.
O.
O, jeszcze trochę chipsików. O, nom, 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 nom.
Amelka, ty przytyjesz jeszcze. Chipsy jeszcze?
A, ja nie zdążę przytyć, mama. Nom, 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 nom.
No, a jak ci wygodnie z tym bandażem jest?
Tak, bardzo dobrze mi z moim bandażem. On mnie tylko ratuje.
No to dobrze, dobrze, że ci pomaga.
No chyba, że chcesz sprawdzić, jak to wygląda pod nim. Czy wszystko jest okej, bo ja się boję sama.
Nie, ja myślę, że wszystko jest bardzo w porządku, Amelko, tak tylko się pytam, bo wiesz co, ja dotykam twoją głowę i wiesz co?
To mama?
Ty nie jesteś nawet ciepła, z tobą jest wszystko w porządku, czyli tak jak mówi ja cały czas. Jesteś zdrowa.
Ja nie jestem ciepła, to może jestem za zimna i ja tracę temperaturę, bo wyparuję. No nie!
<laughs> Amelko, to wiesz co, wracajmy do domu i weźmiesz ciepłą kąpiel, to wróci ci twoja temperatura ciała.
Ja nie chcę do domu! Mama, nie wiem, zabierz mnie jeszcze gdzieś na lody, na zakupy, do kina, proszę, spędź ze mną, bo zostało tylko 10 godzin!
No dobrze, dobrze, to chodź. 10 godzin tylko, o nie, dobra, to chodź, idziemy sobie do kina. Obejrzysz sobie jeszcze jakąś bajkę, tylko pamiętaj, że film w kinie trwa 2,5 godziny razem z reklamami, więc wtedy zostanie ci już mało czasu.
Nie, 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 oni muszą puścić go! Oni muszą go dla mnie puścić w przyspieszonym tempie, bo ja nie mam tyle czasu!
No na pewno, dobrze, zobaczymy, co da się zrobić. Chodź, idziemy do kina, weźmiemy popcorn. Chcesz popcorn ten? Amelko, czy ty jeszcze zmieścisz popcorn?
Te popcorn nawet 3!
Okej, dobra. A zobacz, a pani policjantka odkąd zgłosiła się i to jest bardzo zaniepokojona tym, że zwariowałaś i cały czas nas tutaj pilnuje.
Dzień dobry! Pani mi w ogóle nie pomogła. Nara!
No a jak to przecież jeździ za tobą i patroluje cię, to znaczy, że dba o twoje bezpieczeństwo, więc widzisz, nic ci nie grozi.
Ale nic mi nie powiedziała. Ja nie mam czasu, teraz idę sobie do kina.
No to chodzimy do kina, obejrzymy sobie jakiś fajny film i przynajmniej nie będziesz myśleć o tym wszystkim, zapomnisz, trochę czasu minie, wrócimy do domu, wykąpiesz się, pójdziemy spać, a rano wszystko będzie po staremu oczywiście.
Jaki relaks.
No.
Fajnie.
Fajny relaks, nie idę obok ciebie sobie usiąść, ale super film, normalnie, ja nie mogę, co to jest film akcji? Ja dziękuję, co tam jest?
Co tu się dzieje?
No, co to jest wybrałaś za film w ogóle, Amelko?
Taki jaki był pierwszy, nie miałam czasu. Mamo! Mamo, minęły 2 godziny już na tym filmie!
Co?
8 godzin zostało! 8 godzin tylko Szybko, musimy resztę rzeczy zrobić!
A co ty chcesz jeszcze zrobić, Amelko? Już naprawdę dużo rzeczy zrobiłyśmy, ja już jestem zmęczona dzisiejszym dniem. Jeszcze twoją paniką, twoim hałasem, twoim krzykiem.
Nie, jeszcze nie byłyśmy na zakupach, jeszcze wypiłam za mało coli, nie byłam na zjeżdżalni, nie byłam na placu zabaw, nie byłam w przedszkolu się pożegnać. Jeszcze tyle rzeczy nie zrobiłam, mamo, jeszcze wszystko trzeba zrobić!
No to chodź, idziemy teraz na zjeżdżalnię. Dobrze, pójdziesz sobie teraz na zjeżdżalnię i zjedziesz. Dobra, ze zjeżdżalni do wody. O, zobacz, tylko ta woda jest zimna. Ty mówisz, że jesteś zimna i że masz mniejszą temperaturę ciała, że ci spada temperatura, więc nie wiem, czy chcesz tutaj.
No trudno, trudno, ja muszę szybko ubrać koło.
No dobrze, no to ubierz koło i sobie tam skakuj, zjedziesz ze zjeżdżalni. Ja widzę, ja już jestem zmęczona. Amelka oszalała, przecież to była noc.
Mama, nie ziewaj! To ostatnie 5 godzin ze mną, a ty śpisz?
No 5 godzin, tak, tak, zaraz wracamy do domu, trzeba iść się przespać, bo pięcioraczki na nas czekają, twoje siostry.
Uuu, ostatni zjazd zjeżdżalni, jeszcze jeden!
Jeszcze jeden, no dobra, to idź sobie jeszcze raz zjedź. Ja na ciebie poczekam, ale wiesz co, już bym wracała do domu, trzeba wrócić, bo musimy zrobić jedzenie pięcioraczkom.
Mama, ja chcę z tobą zjechać z zjeżdżalni ostatni raz.
Dobra, no.
Proszę, razem.
Ja mam razem z tobą?
Tak, musimy zjechać.
No dobrze, no to niech ci będzie, okej, raz, dwa.
Na 3, 4!
Wow! Zjechałam, jest! Ale rzeźka woda normalnie zimna aż. Uuu, zimno mi się aż zrobiło.
Mi też trochę zimno, ale to nic, to nic.
To chodź, idziemy tutaj do sklepu.
Ważniejsze jest to, żeby wykorzystać ten czas.
Dobrze, dobrze, to chodź, idziemy sobie teraz kupić tutaj jakieś ubrania. Zrobimy sobie shopping, może Amelka też trochę zapomni o tym i miną te godziny i tak dalej jakoś.
Ale fajne bluzeczki.
No, widzisz, jakie fajne. Może sobie coś wybierzesz, może masz ochotę coś sobie kupić, jakiś t-shircik albo coś innego. O, pokaż, pokaż.
Jakieś kompleciki, na, na, na.
No, ładne. Tu jest przymierzalnia, można sobie wejść, zobaczyć, jak się wygląda. O, widzisz. Dobra, dobra, jest sukces. Amelka na razie nie gada, Amelka na razie nie gada, że zostało jej tyle godzin życia. <clears throat> Jest sukces, czyli się wkręciła w zakupy, podoba jej się.
Podoba mi się taka niebieska nowa bluzeczka.
Ładna, super, okej, możemy wziąć, a może coś jeszcze ci się podoba? Idź sobie przymierzyć, tak, idź sobie przymierzyć.
Dobra, to popatrzę jeszcze. Ale
Dobrze, dobrze, jest super, słuchajcie, jest super, Amelka przestała o tym myśleć. Co jeszcze możemy zrobić, żeby przestała o tym myśleć? Słuchajcie, tu jest niedaleko, o zobaczcie, taki ośrodek adopcyjny zwierzaczki, więc może pokażę je, bo ona kocha Milo i pokażę inne zwierzaczki, ona o tym zapomni zupełnie. Amelko, i co tam masz, coś innego?
no właśnie już sama nie wiem, co mi się podoba. Takie spodenki, taka trochę spódniczka i buciki.
O, ślicznie, bardzo ładnie wyglądasz, tak? No to jak chcesz, to sobie to weź. No jak najbardziej. I chodź, ja mam dla ciebie jeszcze pewien plan. Pójdziemy sobie tutaj do ośrodka takiego adopcyjnego, można powiedzieć. Do ośrodka, w którym ratują zwierzątka. Zobaczysz sobie, jakie są kotki i pieski. Co ty na to?
Kotki i pieski?
No chodź, chodź. Możesz sobie zabrać te ubrania, ja już zapłaciłam.
Mama!
Mama, tylko jak się przebierałam, to spadł mi bandaż. Myślisz, że nic mi się nie stanie?
Nic ci się nie stanie, wszystko jest w porządku, tak jak ci mówiłam. Jest okej i przynajmniej główka sobie odpoczywa i oddycha, tak?
Dobra,
Nic jej nie uciska.
skoro zostały 2 godziny, to szybko, gdzie są te kotki i pieski?
No musimy wejść, czekaj, tędy musimy wejść. Zapomniałam, którędy się wchodzi. Dobra, chodź, idziemy tu, zobacz, do góry schodami.
Halo? Kotki i pieski.
Zobacz, jaki słodziak tu jest, zobacz, jaki pieseczek, jaki duży.
Mogę pogłaskać?
A tutaj też są pieski i kotki, zobacz, jaki kotełek.
Ja chcę takiego do domu.
<laughs> Amelko, zostaw go, nie możesz go zabrać, oszalałaś.
Proszę, możemy go, on będzie spał w moim pokoju.
Ale Milo chyba nie polubi nowych zwierzaczków, nie wiem, to jest dość ryzykowne.
Ale jak mnie nie będzie, to mój pokój będzie wolny.
Co? Przecież ty będziesz żyła, oszalałaś, Amelko, no nie mów tak.
Mama, została ostatnia godzina i może ten kotek będzie w moim łóżku.
Ojej, została ci ostatnia godzina? A co chcesz zrobić w takim razie w ciągu ostatniej twojej godziny?
Chyba bym chciała po prostu iść już do domu.
Do domu? No dobra, to chodź, wracamy do domu.
Tak.
No to dobra.
Pa, zwierzaczki, kocham wszystkie kotki i pieski.
Skoro została ci ostatnia godzina... <coughs> Ostatnia godzina, tak ci została, to chodź, chodź. Szybko musimy jechać w takim razie.
Szybko do auta.
Dawaj, Amelko, musimy wracać.
Biegnę, biegnę szybko do auta i ja już chcę po prostu odpocząć.
Szybko musimy się na to przygotować, bo to będzie jakaś totalna tragedia, że została ci ostatnia godzina. Możesz mnie puścić? O, już myślałam, że chcesz prowadzić.
Chodź, mama, skakuj.
Ja nie mogę wejść, dobra. Lecimy szybko, bo została ci ostatnia godzina. O nie, tylko... Oj, tylko nie to, tylko nie to, szybko. Musimy zdążyć, Amelko, co to będzie?
Ja chciałam być taka duża i też mieć taką furę jak ty z turbo.
No widzisz, no niestety, no. No nie wiem, chyba nie będziesz tak miała.
Ach, no nie, tylko nie to.
Ja sobie oczywiście żartuję. A!
Mama, co ty robisz? Nie mamy czasu.
<laughs> Przepraszam, Amelko, bo ja się tak spieszę.
Dobra, ja szybciej sobie pójdę do tego domu. Nie ma czasu już na to. Muszę biec.
Amelka wkurzona, widzowie, bo ona się boi. A tak naprawdę wszystko będzie dobrze, ja już to wiem.
Ty sobie tylko jaja robisz ze mnie, mama. Ciągle tylko żarty i żarty.
Ja wiem o tym, że będzie wszystko dobrze, będzie dobrze, nie denerwuj się. No chodź, chodź tutaj. Chodź, Amelko, pięcioraczki już znowu zdążyły iść do szkoły.
Szybko.
Ja cię kręcę, znowu ich nie ma w domu. To nie pożegnasz się z nimi.
Nawet mnie nie pożegnają, jak one mogą.
Nie pożegnasz się z nimi.
Nawet mnie nie pożegnają. Dobra, ja idę do siebie chyba do pokoju.
Wiesz co? No to idź do swojego pokoju i się na wszelki wypadek połóż, żeby wiesz, nic się złego nie stało.
Położyć się.
Weź się lepiej połóż, no. Ile ci czasu jeszcze zostało? Może ci zdążę przynieść kolę jeszcze. O!
15 minut.
Dobrze, dobrze, to przyniosę ci jeszcze kolę. Ostatnią twoją kolę. Ostatnią kolę, tak, tak, masz tutaj. Idę, Amelko, ze swoją ostatnią kolą. Jeszcze się napij coli. No, masz, masz. Proszę bardzo, proszę. O, trzymaj kolę. Napij się jeszcze.
Amelka, wszystko dobrze?
Ja chyba coraz gorzej się czuję.
Amelko, coraz gorzej się czujesz?
O, trochę jeszcze koni ostatni raz.
Ojej. O nie, zostało ostatnie 3 minuty. Tylko nie to.
Mamo!
Tylko nie to, co to będzie, co to będzie?
Mamo,
Leż i nie ruszaj się, Amelko, leż i się nie ruszaj.
ja cię kochałam, pamiętaj.
Ja też cię kocham.
Byłaś moją ulubioną mamą!
Ja też cię kocham. No, ja też cię kocham, dobrze, no, no. Ostatnie odliczanie. O nie!
Żegnaj.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amelko? Amelko?
Mama?
Amelko, wszystko dobrze, prawda?
To jest!
<laughs> Mówiłam, że wszystko będzie dobrze. Ja sobie z ciebie żartowałam, że niby zostało ci tylko tyle życia. Bo ja wiedziałam dobrze, że wszystko z tobą w porządku, że jesteś zdrowa jak ryba, nie masz żadnych dolegliwości. Pani policjantka też mówiła, że żadne niebezpieczeństwo nie czyha w Brookhaven, więc wszystko jest dobrze, Amelko, ja ci mówiłam.
Ale przecież ja to wszystko widziałam! Jakby to wszystko się działo, naprawdę! To było jak prawdziwe!
No tak. No tak, Amelko, wiem o tym, ale wiesz co, ja się cieszę. Dobrze, przynajmniej miałaś taki sen i teraz już wiesz, że w takie sny nie warto wierzyć. One czasami tak, no niestety się przyśnią, ale to wtedy, kiedy na przykład masz dużo stresu albo jesz przed snem. No właśnie, a ty pewnie coś jadłaś przed snem.
Czyli to był tylko taki sen?
Tak, jadłaś pewnie coś ciężkiego przed snem i przez to przyśniło ci się coś bardzo strasznego, czyli ten koszmar, a tak naprawdę to nie była prawda.
Przepraszam, mama, że tak zrobiłam wszystkim.
No, wiesz co, w sumie nie ma problemu, tylko jestem biedna o jakieś 1000 zł, bo tyle zamówiłaś tego jedzenia w restauracji i jestem biedna też o wizytę lekarską i o wszystko inne, o bandaż, bo musiałam zapłacić, więc no spoko.
Ale za to masz taką super córeczkę jak ja.
No, mam najlepszą córkę na świecie i się cieszę, że się sama o tym przekonałaś, że to był tylko zły sen i wszystko z tobą dobrze, więc wiesz co, może idź się już umyj i pojedziemy do przedszkola, jak za starych czasów, dobrze?
O, przedszkole, dawno tam nie byłam!
No, to idź się szykuj. Ja nie mogę, widzowie, co to był za dzień? 24 godziny po prostu byłyśmy na nogach, ale wszystko jest oczywiście w porządku. Amelka cały czas będzie i cały czas wszystko będzie z nią dobrze. Subskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał taki odcinek, a my widzimy się jutro.